No i mamy też istotną kwestię, czyli współdziałanie, współpraca z zespołem i z klientem. Skład zespołu, tak jak tutaj Państwo znowu macie taki przykładowy, nie każdy skład zespołu będzie wyglądał w ten sam sposób, natomiast takie role mogą się w nim pojawić i każda z tych ról może być przypisana do osoby po dowolnej stronie, to znaczy czy to jest po stronie klienta, czy po stronie firmy, która świadczy daną usługę. Zależy to oczywiście od rodzaju projektu, na który się umówimy z potencjalnym klientem. Co jest istotne dla tej pierwszej roli, czyli dla project managera, to jest to, że P M będzie współpracował z każdą z pozostałych ról, zawsze. I nie ma tak naprawdę jakiegoś osobnego punktu, gdzie, czy osobnej części zespołu projektowego, gdzie z którą P M się nie kontaktuje. Zawsze ta osoba będzie gdzieś w bezpośredniej relacji z pozostałymi ludźmi, ludźmi, którzy są w, którzy pełnią inne role w projekcie. Idealna interakcja, idealna sytuacja to jest taka, gdzie mamy pełną przejrzystość komunikacyjną z klientem i nie dzielimy tej komunikacji między różnymi osobami. To jest taki case jak na przykład właśnie chociażby Slack czy inny komunikator, gdzie mamy jakieś wspólne czaty, mamy wspólne kanały, wspólną korespondencję i spotkania, na których też wszyscy, w których wszyscy uczestniczymy. Wówczas jest, to rozwiązanie ma bardzo dużo zalet, dlatego że żadna, żaden komunikat, żadne kwestie związane z pracami nad projektem nam nie umykają. Wszyscy widzą, że na przykład klient w danym momencie, na danym czacie, na danym kanale napisał o tym, że jest potrzeba na to i na to, czy będziemy teraz zajmować się taką a taką funkcjonalnością i ta informacja idzie w czasie rzeczywistym do wszystkich członków zespołu projektowego. Więc super sprawa, prawda? Istnieją od takich reguł wyjątki. Są, mamy coś takiego jak formalne, sformalizowane korespondencje, najczęściej w postaci wiadomości mailowych. One dotyczą bardzo często takich wysokopoziomowych ustawień, ustaleń projektowych i to już są, to już są rzeczy, które są wysyłane do klienta jako taka sformalizowana korespondencja. Potrzebujemy jej najczęściej w mailach jako tak zwany paper trail, żebyśmy mieli ślad na temat rozmowy na, o danym zagadnieniu i na przykład tego, że uzgodniliśmy z klientem, że będziemy zajmowali się takim to a takim zestawem zagadnień. Więc tutaj takiej komunikacji trochę też w przypadku każdego P M-a, myślę, powinno się pojawić. Nie znam projektu, szczerze mówiąc, który by się bez takich maili mógł obyć. Często jednak mamy też taką sytuację, gdzie mamy bardzo dużo indywidualnych interakcji z zespołem i z klientem. Wtedy tak naprawdę to P M jest osobą, która gdzieś spina wszystkie te potencjalne kanały komunikacyjne, bo na przykład to do nas bezpośrednio zwraca się klient, który czasami bywa i tak, że nawet nie zna samego zespołu projektowego.
I to my potem jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby takie informacje od klienta przekazać dalej do naszego teamu. To działa też oczywiście w drugą stronę, może być tych naszych podmiotów, które się z nami komunikują, bardzo, bardzo dużo i najczęściej tak właśnie jest, to znaczy kiedy mamy jakieś bardziej skomplikowane, bardziej złożone projekty, bywa, że gdzieś tam codziennie jesteśmy w stanie komunikować się z kilkunastoma czy kilkudziesięcioma w szczególnych przypadkach osobami. Nasza to jest też w tym głowa, żeby później właśnie tę komunikację móc odpowiednio skierować na właściwe tory. I tutaj też jak najbardziej będziemy mieli taki warsztat, spotkanie dedykowane właśnie rzeczom, czynnościom komunikacyjnym, między innymi planowi komunikacyjnemu, o którym dzisiaj już też wspomnieliśmy. I tam powiemy sobie też bardziej szczegółowo właśnie, w jaki sposób tutaj tym przepływem danych pomiędzy wszystkimi osobami, które są zaangażowane w projekt, móc najlepiej sterować.